Cześć i czołem! Dzisiaj w niedzielę przychodzę do Was z takim małym przemyśleniem odnośnie stresu, o tym, jak wpływa on na nasze codzienne życie oraz jak możemy tak naprawdę z nim walczyć, świadomie czy nieświadomie, miejmy nadzieję, że świadomie. Moim asystentem dzisiaj będzie tutaj ta oto szklanka z wodą, pokażę Wam. Jak widzicie, szklaneczka no prawie pełna, ale to nie o tym, nieważne. E, tak więc przechodzimy sobie do meritum. Także ja Was zapraszam na odcinek. Ok, na początek zadam Wam jedno dosyć ważne pytanie. Jak myślicie, ile może ważyć taka szklanka z wodą? No, myślę, że bezpiecznie możemy przyjąć taką granicę między dwieście osiemdziesiąt a trzysta gram, no bo tyle taka szklanka może sobie, e, może sobie ważyć. Aczkolwiek, moi drodzy, nie chodzi tutaj o wagę tej szklanki, tylko o coś zupełnie innego. I teraz Wam podam taki prosty przykład. Przyjmijmy, że ja będę sobie tą szklankę trzymał w takiej pozycji przez około dziesięć minut. No to teoretycznie nic nie powinno się stać, prawda? Jeżeli potrzymam sobie tą szklankę, nie wiem, z godzinkę, no to teoretycznie mogę zacząć odczuwać lekki ból w ręce, ale też nie będzie tak źle. Jeżeli potrzymam sobie tą szklankę dwie, trzy godziny, cztery lub dłużej, no to najprawdopodobniej tak mnie będzie ręka boleć, że będę myślał, że mi zaraz odpadnie. I tak, nie chodzi tutaj, moi drodzy, w tym wypadku o wagę szklanki, tylko o czas. No bo jak widzicie, waga szklanki się nie zmienia, a z upływem czasu ta ręka po prostu zaczyna boleć. I dokładnie tak samo jest ze stresem. Jeżeli my pomyślimy o czymś przez chwilę, no to teoretycznie tam nic takiego nie powinno się stać, ale jeżeli zaczniemy myśleć długofalowo właśnie, stresować się bądź zadręczać się jakimś tematem, no to ten stres właśnie będzie tak jak ta szklanka wody, czyli na początku nic tam nie będzie to działać na nasze, na naszą niekorzyść, ale tak jak wspomniałem, jeżeli zaczniemy się martwić długofalowo, będziemy o tym cały czas myśleć, no to wiecie, tak naprawdę po godzinie dwóch, no raczej nic się tam takiego nie stanie, ale jeżeli będziemy myśleć o tym cały czas, dzień, dwa, trzy, tydzień, prawda, dwa tygodnie, no to poczujemy się jak sparaliżowani tak naprawdę, nie będziemy o niczym innym myśleć, tylko skupiać się na tym jednym stresie, co, no wiecie, nie do końca jest dobre dla naszego zdrowia.
Jak sobie z tym radzić? Otóż e, bardzo prosto, moi drodzy, zaraz Wam pokażę. Przyjmijmy, że ta szklanka z wodą e, to jest nasz stres. Nie wiem, podam Wam na moim przykładzie. Teraz od mm, tak mniej więcej tygodnia, dwóch załatwiamy z Agatą pewną sprawę. E, no i strasznie jej dupę męczę. E, zupełnie bez potrzeby tak naprawdę. E, no stresuję się. O co chodzi, dowiecie się oczywiście e, w, tam w późniejszych klipach, e, ale nie o tym teraz. E, przyjmijmy, że ta szklanka to jest stres, którym ja się cały czas e, stresuję i przejmuję, prawda? I wystarczy, że ja tą szklankę odłożę na bok e, i o niej zapomnę. I w tym momencie cały stres, cała, cały ten ciężar tego wszystkiego odpadł mi, prawda? Jestem wolnym człowiekiem, mogę spokojnie zająć się mm, czymś innym. I tak właśnie w życiu jest, moi drodzy. No, musimy sobie radzić z tym stresem. Wiadomo, nie możemy pozwolić, żeby on pozwolił nam, znaczy, żeby on przejął kontrolę nad naszym życiem, no bo to nie o to chodzi, żeby tylko chodzić i, e, i cały czas się stresować. Mm, tak więc no, do tego musimy dążyć. Jeżeli mamy jakieś tam, wiecie, problemy, stresy, nie możemy pozwolić, żeby wzięło to nad nami górę, no bo no, zostaniemy sparaliżowani i, i tak naprawdę nie będziemy mogli cieszyć się w pełni, e, w pełni życiem. Tak więc moja rada na niedzielę: odkładamy szklaneczkę zwaną stresem, zapominamy o tym i robimy swoje. A tymczasem ja się z wami żegnam i zapraszam was do obserwowania mojego kanału. Tymczasem miłej niedzieli, cześć!